Szybka opinia na temat skinów z rozdziału szóstego sezonu trzeciego. Pierwszym skinem jest oczywiście Robin z D C. Bardzo mi się podoba, daję go na A. Również Robin ma styl czerwonego Robina, który wygląda przecudownie i moim zdaniem to jest jeden z najlepszych skinów tego karnetu, czyli S. Hailey Sky, bohaterka stworzona przez Fortnite'a, która wygląda jak piękna cheerleaderka, podoba mi się, daję jej S-kę. Również ma wersję potwora, która wygląda dość ciekawie, ale daje tylko B. O, mamy jeszcze czarną wersję, która mi się o wiele bardziej podoba, więc ta na S, tamta na A. Kolejnym skinem jest Ziggy, nasz kochany, naćpany kameleon. Szczerze, dla mnie jest to mocny A. Ma również drugą wersję, która totalnie mi się nie podoba. Dałbym ją tak na D. Synthwave, skin, któremu od razu daję S-kę, ta animacja, tej kolory, no cudo, podoba mi się. Jej drugi strój jest spoko, ale na pewno go nie będę używał, więc daję mu C. Kill Switch, biedna wersja Deadshota, ale powiem, że jest naprawdę sporo, tym bardziej, że można mu wybierać sztandar na ramieniu, więc daję mu A. Kolejna wersja jest czerwona i powiem, że mi się mniej podoba niż podstawowa, więc daję B. Light Rider, najładniejsza dziewczyna w całym karnecie. Strój nie jest wybitny, dałbym troszkę więcej tego animowanego czegoś, co jest na niej, ale włosy dziesięć na dziesięć, strój jest spoko, ale daję jej tylko B. Kolejna wersja jest po prostu ciemniejsza, więc daję jej C, wolę jaśniejszą. Przeostatnim skinem karnetu jest Morgan Mist, która wygląda trochę jak Raven, ale czerwona. Podoba mi się, ale jakoś dużo nią nie będę grał, daję jej takie B. Jej wersja płomienia bardzo mi się podoba i daję jej takie niskie A, jednak coś tam brakuje, jakiejś maski kruka czy czegoś. Ostatnim skinem jest Superman z najnowszego filmu, który jeszcze nie wyszedł i powiem, jednak wolę od niego oryginalną wersję, więc sorry Superman, ale daję ci bez obrazy D. Ale za to jego drugi styl jest tuszowy i on już naprawdę pokonuje tego oryginalnego Supermana, daję mu A. Mamy również kilka dodatkowych styli, więc temu daję S-kę. To jest jej najlepsza wersja. Żółty Ziggy jest o wiele lepszy niż nocny, daję mu B za koszulkę nawiązującą do naszego kochanego żółwika. Biała wersja Synthwave, szczerze mówiąc, mnie nie powala, daję jej B. Jak kocham niebieski, to tutaj w ogóle mi nie pasuje, daję mu D. Biała wersja Morgan gorsza od czarnej, daję jej C. Również mamy super style, żółte mi się najbardziej podobają, daję im A. Drugie miejsce mają u mnie fioletowe, czyli B. Zielone nie są złe, ale daję im C. A jak wy oceniacie karnet bojowy?